Cześć moi przyjaciele, mam nadzieję, że masz się dobrze i że twoje przygotowania świąteczne idą dobrze. Jak wiesz, moje ulubione święto nieubłaganie zbliża się tuż za rogiem. Elfy i ja ciężko pracujemy, aby wszystko przygotować na ten wielki dzień. Wiesz, są listy, wszystkie prezenty, kontrola jakości, trening wytrzymałości reniferów na biegi. Jeśli chodzi o renifery, to tego lata byłem wyjątkowo zajęty troską o moich kolegów z porożem. Czy chciałbyś usłyszeć o moim najmłodszym reniferze? Poprzedniej wiośnie przyszło wiele uroczych małych reniferów. Większość z nich urodziła się pod koniec maja, akurat na czas, aby zobaczyć topnienie śniegu na Laponii. Lato. Czyż nie było ich nawet kilka tygodni temu, gdy włóczyli się samodzielnie? Małe renifery są ciekawskimi stworzeniami. Czasami jednak po prostu podążają za swoimi mamami, tak jak niektórzy z was, przypuszczam. Gilbo, mój najmniejszy pomocnik elf, opiekuje się najmłodszymi reniferami. To ważna praca, ponieważ pewnego dnia niektórzy z tych młodych ludzi będą ciągnąć mój sanie. Podczas gdy Kilver karmi małe, jednocześnie opiekuje się reniferami, które już ukończyły szkolenie do uprzęży. Im bliżej nadchodzi Boże Narodzenie, tym więcej porostów karmię renifery. Muszą być w doskonałej kondycji, gotowi na najważniejszą noc w całym roku. O, tak bardzo kocham jesień. Tu w mojej ojczyźnie, w Laponii we wrześniu, nadal mam czas, aby odkrywać naturę i podziwiać piękno arktycznego krajobrazu. To przypomina mi, że mamy tylko jedną planetę i wszyscy musimy o nią dbać i chronić, ponieważ jest to nasz jedyny dom. W jesieni, gdy niebo jest czyste, zorza polarna wraca z wakacji letnich. Są to naprawdę ognie sztuczne natury. Spośród wszystkich pór roku tutaj w Laponii myślę, że możesz zgadnąć moją ulubioną.
Oczywiście, tutaj jest zima na kołobrzegu arktycznym. Zima obiecuje sześć miesięcy śniegu, gdy śnieg pokrywa drzewa. Nie, uwierz mi, znam magię, gdy ją dostrzegam i rozpoznaję. W tym roku byłem bardzo zaskoczony, kiedy pierwszy śnieg pojawił się w Kołobrzegu w październiku. Renifery w wiosce Świętego Mikołaja były radosne i szczęśliwe. Moi przyjaciele, jaka wasza ulubiona pora roku? Dostajesz śnieg tam. Mówiąc o Bożym Narodzeniu, wiesz, że nie mogę zdradzić zbyt wiele o prezentach, które przynoszę, ale w tym roku dzieci i dorośli mogą spodziewać się wielu e, książek. Uważam, że istotne jest czytanie i być może ograniczenie czasu spędzanego przed własnymi stacjami X i konsolami do gry. Moi drodzy przyjaciele, Boże Narodzenie niedługo, więc pamiętajcie być teraz grzecznymi. Muszę już jechać na popołudniową przejażdżkę z Puru. On jest bardzo niecierpliwy renifer i zawsze wpada w kłopoty, jeśli się spóźnię na naszą wspólną przejażdżkę. Nie mogę się doczekać, aby was wszystkich wkrótce zobaczyć. Do widzenia.